Na wniosek burmistrza dziś odbyła się sesja Rady Miasta Szczecinek. W porządku obrad zapisano 7 punktów.
W pierwszym punkcie obrad radni dokonali zmian w budżecie miasta. Dzięki tym zmianom grający w czwartej lidze Darzbór otrzyma od miasta wsparcie finansowe w wysokości 100 tysięcy złotych. Uchwałę tę przyjęto po dość burzliwej dyskusji. W dalszej części obrad, po wystąpieniu starosty szczecineckiego Krzysztofa Lisa, który przedstawił stan inwestycji w szpitalu i poprosił o finansowe wsparcie kolejnych działań, Rada zgodziła się i przyznała ponad 1,5 miliona złotych pomocy. Ponadto radni przyznali środki na remonty ulic. Na retransmisję obrad zapraszamy po programie lokalnym. Cyklem koncertów oraz towarzyszących im artystycznych wydarzeń zainaugurowano w piątek drugi szczecinecki Art Piknik. Działania rozpoczęto przy budynku, w którym kiedyś mieścił się muzyczny klub Hi Hat. Działalność klubu upamiętniono odsłonięciem tablicy. Równolegle na scenie przy Zamku Książąt Pomorskich rozpoczęły się koncerty szczecineckich muzyków, a w specjalnym namiocie prowadzono rejestrację potencjalnych dawców szpiku kostnego. Również w sobotę na scenie prezentowali się młodzi szczecineccy muzycy James Button Band, Magdalena Górecka z zespołem oraz grupa Lotyń. Równolegle na placu trwał jarmark gryfitów, gdzie można było podpatrzeć artystów tworzących na oczach publiczności. Była też wystawa zabytkowych motocykli. Motocykle przyjechały do Szczecinka z Gniezna, gdzie pasjonaci motoryzacji tworzą Muzeum Zabytków Kultury Technicznej. W Szczecinku prezentowali kilkanaście najciekawszych modeli, w tym motocykle marki Sokół. To przedwojenna, legendarna konstrukcja produkowana w latach 1934-39 w Warszawie w wersji 1000 i 600. Motocykle te były produkowane zarówno do potrzeb wojskowych, jak i cywilnych. Również po wojnie produkowano Sokoły w wersji 125. Po wojnie zaprzestano ich produkcji w 1950 roku, a miejsce Sokoła zajęła SHL M04, która również była w Szczecinku. Nie tylko Sokoły i SHL-kę podziwiano na wystawie. Były Jawy, Dekawki, Simpsony i wiele innych. Nie zabrakło też dumy szczecińskiej motoryzacji, legendarnego Junaka. Wieczorem ciąg dalszy pokazów i koncertów w wykonaniu młodych muzyków oraz pokazy teatru Klinika Lalek z Wrocławia. Artyści pokazali Księgę Gór. Po spektaklu publiczność oklaskiwała Michała Urbaniaka, legendę polskiego jazzu.
Razem z artystą zaprezentowali się zaproszeni goście Maciej Maciora Balewicz, Blady Chris, Magdalena Górecka oraz inni. Po koncercie licytowano skrzypce Michała Urbaniaka. Pięciostrunowe skrzypce o nazwie Urbgan zostały wykonane w Szczecinku przez Sławomira Gańca. Nazwa skrzypiec pochodzi od połączenia dwóch nazwisk, Urbaniak i Ganiec. Sławomir Ganiec był przed laty założycielem i właścicielem klubu Hi-Hat, a instrument wykonał specjalnie dla Michała Urbaniaka. Nabywca skrzypiec zapłacił za nie 12 tysięcy złotych, a kwota ta zasili konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Potem jeszcze wystąpił londyński zespół Banet Sois, a po nim szczecinecki beatboxer Blady Chris. Na zakończenie wieczoru wystąpił Electric After Party. Ten koncert odbył się w zamkowym pianobarze. W niedzielę na terenie Art Pikniku odbywały się kolejne działania. Dzień rozpoczęto od happeningu na ulicach miasta. Spod ratusza na teren Podzamcza przy ogłuszającym ryku silników motocyklowym i głośnym waleniu w bęben przeszli aktorzy teatrów ulicznych w strojach organizacyjnych. Równolegle w przejściu podziemnym dworca PKP można było oglądać poruszającą wystawę fotografii Nigdy więcej Czarnobyla. Zdjęcia robiły wrażenie. Wcześniej wystawa została nagrodzona na światowym konkursie World Press Photo. Również Galeria Sztuki na Zamku gościła z okazji Art Pikniku nową wystawę. Swoje prace prezentował Tomasz Sętowski, a wystawa nosi tytuł Król i Królowa na Zamku. Art Piknik zakończono piknikiem rodzinnym, który trwał do późnych godzin wieczornych. Miłośnicy zespołu Czwarta nad ranem mieli frajdę, bo po latach zespół ponownie pojawił się na scenie. Na zakończenie wystąpił jeszcze Teatr Pławna 9, prezentując Trzy życia Salwatora Dali. Również w sobotę w Kościele Mariackim w ramach Koszalińskiego Festiwalu Organowego zagrali na organach Bogdan Narloch, a na trąbce Roman Gryń. Był to pierwszy koncert organowy w Szczecinku po ponad dwuletnim remoncie instrumentu. W programie koncertu były m.in. utwory Szostakowicza i Vivaldiego. Kolejny koncert w ramach Koszalińskiego Festiwalu odbędzie się w Szczecinku 3 sierpnia. Patronat nad wydarzeniem sprawuje minister kultury i dziedzictwa narodowego.
Zakończył się drugi turnus 14. Międzynarodowych Warsztatów Instrumentów Dętych. Był to turnus fletowy. Podczas turnusu codziennie odbywały się koncerty, a jednym z najciekawszych był sobotni koncert duetu fletowego, w którym wystąpili Ewa Lipchen i Rafał Jędrzejewski. W programie koncertu były utwory Babińskiego, Gordiejuka i Błażejczyka. Koncert finałowy turnusu fletowego odbył się dziś w auli Szkoły Muzycznej. Samorządowa Agencja Promocji i Kultury jak co roku organizuje dwutygodniowe zajęcia wakacyjne. Zajęcia zainaugurowano dziś, a tematem przewodnim są media. Inauguracja odbyła się na terenie muszli koncertowej w Parku Miejskim. Po ceremonii otwarcia uczestnikom wakacji zaprezentował się Gwiezdny Cyrk z Juchowa. Młodzi artyści zaprezentowali rozmaite cyrkowe sztuczki, zachwycając zwinnością i pomysłowością. Zajęcia potrwają 2 tygodnie. Każdego dnia będzie coś innego. W programie są też wycieczki poza Szczecinek.
Teraz mam do przekazania dla Państwa komunikat. Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego w Szczecinie ostrzega przed możliwością wystąpienia na obszarze województwa zachodniopomorskiego upałów oraz burz z gradem. Upały mają potrwać do wtorku wieczorem. W tym czasie temperatura w cieniu może dochodzić do 30 stopni. Mogą również pojawić się gwałtowne burze z gradem i silnym wiatrem. Opady mogą dochodzić do 40 litrów na metr kwadratowy, a wiatr w porywach może osiągać ponad 70 km na godzinę. Miłośnicy gier spotkali się w Sapiku przy ulicy Kilińskiego, gdzie w sobotę i niedzielę odbył się konwent o nazwie Gryfcon.
Zaczęliśmy o 10 rano, dzisiaj będziemy grali do godziny 20, jutro będziemy grali od godziny 12 do godziny 16. Teraz właśnie zaczął się turniej Street Fightera na konsolę, GPT Utrechtu w Magic the Gathering i trwa turniej Talizman. Cały czas rozstawione są stoły, na których można sobie pograć w różne gry planszowe, są osoby przeznaczone do tłumaczenia i grania również w te gry. Także jeżeli ktoś chce, ma wolne popołudnie, serdecznie zapraszamy.
Czyli oprócz gier karcianych, planszowych są także gry komputerowe, tak?
Tak. Są rozstawione konsole PlayStation 3, PlayStation 4, tam są różne gry, są też osoby, które pokazują te gry i co jakiś czas tworzą turnieje, w których można wygrać ciekawe nagrody.
Tą imprezę robicie po raz drugi, ale w tym roku trochę większy zasięg chyba jest tej imprezy.
Dokładnie, w tamtym roku robiliśmy, w tamtym roku byliśmy skoncentrowani na Magic the Gathering plus kilka gier planszowych. No, w tym roku jest już więcej, bo doszedł jeszcze blok literacki właśnie i konsole i tak dalej, także tutaj z roku na rok robimy to coraz lepiej.
Kilka słów o uczestnikach. Czy to są ludzie tylko ze Szczecinka, czy to z okolicznych jakichś tutaj miejscowości?
Nie, nie, nie. Tutaj to jest praktycznie całe województwo, bo są i osoby z Piły, z Koszalina, z Poznania, Szczecina, także tu przyjeżdżają wielbiciele fantastyki, a można powiedzieć z całej Polski, bo też mamy osoby i z Katowic, także tu to już jest ogólnopolska, powiedzmy, impreza.
Czy to jest forma waszej rozrywki, to jest zabawa, czy też forma rywalizacji?
Znaczy w każdej zabawie jest jakaś forma rywalizacji, także to jest z tym powiązane. Bardziej to jest miłe spędzanie czasu w gronie z kolegami na wspólnych rozmowach i rozmowach o wspólnym zainteresowaniu, jakim są gry planszowe, komputerowe i tak dalej.
Oprócz gier będzie także blok literacki. Na czym on będzie polegał?
Dzień dobry Państwu. Tak, o godzinie 15 rozpoczynamy blok literacki. Pierwszym gościem będzie Piotr Rozmus, pisarz tutaj nasz szczecinecki, który napisał książkę właśnie o Szczecinku Bestia. Będziemy ją promować tutaj i będziemy rozmawiać z Piotrem ogólnie, jak to jest być pisarzem, jak zacząć. On też będzie opowiadał swoją historię, będziemy rozmawiać na temat Szczecinka, także nie będzie tylko o książkach. Drugim gościem to jest Maciej Lewandowski, już w tej chwili jest w Szczecinku. Maciej będzie prowadził taki wykład, można powiedzieć, na temat strachów, tych najstraszniejszych, czyli takich kojarzących się typowo z filmami grozy czy z literaturą, ale też takich, powiedzmy sobie, straszków na wesoło. Trzecim gościem jest Łukasz Radecki, chyba najbardziej doświadczony, jeżeli chodzi o polską literaturę grozy. Łukasz jedzie w tej chwili z Malborka do nas i Łukasz będzie opowiadał ogólnie o całej literaturze grozy tutaj naszej polskiej, prawda? Czyli będziemy zaczynać gdzieś tam od pisarzy, wieszczów naszych, bo trzeba pamiętać o tym, że groza to jest taki element literatury fantastycznej, a literatura fantastyczna w Polsce istniała już od dawna i była tworzona, między innymi przez Mickiewicza czy przez innych twórców. Później będziemy rozmawiać o Grabińskim, chyba najbardziej znanym pisarzu polskim, no i do czasów dzisiejszych, obecnych, jak to wygląda.
Brzmi to bardzo poważnie wszystko.
To znaczy, ja wiem, czy poważnie, chyba nie. W gruncie rzeczy tak naprawdę bloki będą luźne. Każdy, kto przyjdzie tutaj z mieszkańców Szczecinka, będzie mógł dowiedzieć się naprawdę wielu ciekawych rzeczy. Może sam termin groza brzmi dosyć, tak powiedzmy sobie, poważnie, ale no mówię, będzie na wesoło, będzie luźna atmosfera, także jak najbardziej zapraszamy wszystkich.
Czy będzie możliwość zakupu książek? Nie wiem, zrobić jakąś wystawę?
Tak, będziemy mieli dodatkowo stoisko z książkami.
Wydawnictw, które nas tutaj wspierają, czyli wydawnictwo Wideograf i Replika. Ci pisarze, którzy przyjeżdżają, także właśnie wydają w tych wydawnictwach, czyli będzie można kupić książki normalnie, ponieważ współpracujemy z jedną ze szczecineckich księgarni z antykwariatem i będzie można wygrać w ogóle książki pisarzy z autografami. Mamy kilka egzemplarzy przeznaczonych, że tak powiem, do rozdania za udział w dyskusji, w rozmowie.
Gościem konwentu był Piotr Rozmus, autor książki Bestia, której akcja toczy się w Szczecinku. Autor opowiadał o tym, jak zaczęła się jego przygoda z pisaniem, a także na jakiej literaturze wzorował się pisząc Bestię. Były też porady dla młodzieży dotyczące tego, jak zacząć pisać książkę lub opowiadanie i co zrobić, aby zaistnieć na rynku czytelniczym. Piotr Rozmus bardzo chętnie odpowiadał na wszystkie pytania dotyczące jego twórczości. Po spotkaniu rozdawał autografy.
Tradycyjnie już 1 sierpnia o godzinie 17 w całej Polsce zawyją syreny alarmowe. Tego dnia zostaną również wywieszone flagi państwowe na wszystkich urzędach i budynkach administracji publicznej. Nasze miasto włączyło się do akcji Instytutu Pamięci Narodowej i Muzeum Powstania Warszawskiego, mającej na celu przypomnienie o 70. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Dlatego też, kiedy punktualnie o godzinie 17 usłyszymy przeciągły ryk syren, zatrzymajmy się na minutę i uczcijmy chwilą ciszy tych, którzy walczyli i zginęli za wolną Polskę. Organizatorzy akcji apelują także o zatrzymanie na minutę ruchu ulicznego. W sobotę 26 lipca na kortach Regionalnego Centrum Tenisowego rozegrano drugą rundę letniego Grand Prix Szczecinka w tenisie ziemnym.
Dzisiaj mamy drugą edycję turnieju Grand Prix Szczecinka o Puchar Prezesa Aquaturu. Pogoda dopisała, mimo nocnej ulewy, korty przygotowane, gry lecą, także jest naprawdę fajnie.
Ilu uczestników tym razem?
Mamy dzisiaj 21 uczestników w czterech kategoriach wiekowych plus gra deblowa.
Przed wami ile jeszcze cykli tego Grand Prix?
Jeszcze jest trzeci cykl i finał Grand Prix.
I w każdym tym cyklu zdobywają punkty, tak? Zawodnicy i później wyłaniacie najlepszego.
Tak, żeby ludzi troszeczkę pobudzić do grania, to jest zrobiony system punktowy, czyli zawodnik, który gra w danym turnieju, dostaje w zależności od zajętego miejsca punkty. No i wtedy jest rywalizacja i później w meczu finałowym sześciu najlepszych zawodników bierze udział o wygraną, czyli o pierwsze, drugie, trzecie.
Co prawda jesteście po pierwszym jak gdyby cyklu, zaczyna się drugi, ale kto już jest na przodzie, tak powiem.
To znaczy jest kilku faworytów, no akurat nie dzisiaj są wakacje, nie przyjechali z Koszalina, z Kołobrzegu w kategorii plus 18 lat dość mocni i z SZT, którzy teraz no, studiują, no wakacje są z Poznania, myślałem, że przyjadą, to byli faworyci, no teraz inni zawodnicy na tym troszeczkę, no powiedzmy w cudzysłowie, troszkę słabsi korzystają.
Ale w kategorii plus 50 sądzę, tak żeby nie uprzedzać faktów, że powinien być mocny, tak jak finaliści ubiegłego przed 2 tygodni Paszkiewicz Sypiański. W kategorii plus 18 jest też bardzo mocny, dwóch mocnych zawodników ze Szczecinka, to jest Szymek Zmaczyński i Marek Chmielewski. Teraz przed chwilą zaraz zaczynają grę finałową. Jest na co popatrzeć, bo to jest kawał dobrego też tenisa. I w plus 65 no bój będą, przypuszczam, też toczyć pan Stupnicki i pan Zdanowicz.
Kolejny mecz kontrolny rozegrali piłkarze Darzboru. Ich przeciwnikiem była drużyna Bałtyku Koszalin grająca w Centralnej Lidze Juniorów. Mecz był ciekawy, akcji nie brakowało. Czwartoligowcy z Darzboru udokumentowali swoją przewagę strzeleniem 4 bramek. Na listę strzelców wpisali się Łacko, Dołgowski, Kościan i Góra. To był mecz kontrolny, podczas którego trener próbował różnych ustawień. Kolejny mecz kontrolny Darzbór rozegra 2 sierpnia w Szczecinku z Olimpem Złocieniec. Również Wielim rozpoczął przygotowania do sezonu. W Szczecinku zmierzył się z beniaminkiem Ligi Okręgowej, Pionierem 95 Borne Sulinowo. Mecz toczył się w zasadzie do jednej tylko bramki. Bramkarz Pioniera musiał aż 7 razy wyjmować piłkę z siatki, a gospodarze tylko raz. Bramki dla Wielimia strzelili Wieliczko 2 i po jednej Leszczyński, Karpiński, Serafin, Wojciech Gersztyn i Spryszyński. Trener Wielimia Michał Ponichtera był zadowolony z postawy swoich graczy. Mecz rewanżowy zaplanowano w środę w Bornem Sulinowie.
A teraz informacja dotycząca naszej telewizji, a więc telewizji Zachód. Informujemy, że w związku z koniecznością przeglądu technicznego, konserwacji sprzętu i remontu studia przez najbliższe 2 tygodnie nie będzie emisji programu lokalnego Telewizji Zachód. Na kolejny program zapraszamy w poniedziałek 11 sierpnia. I to wszystkie informacje w dzisiejszych aktualnościach. Po chwili reklam zapraszam do odwiedzenia służb mundurowych w naszym mieście.